Hej Urwisy! Dziś wiadomości poprowadzi ze mną Emilia, którą już na pewno znacie.
Cześć! Oto, co przygotowaliśmy dla Was w dzisiejszym odcinku. Bal karnawałowy w przedszkolu nr 1 oraz Szkole Podstawowej w Świętnie, koncert walentynkowy w Wolsztyńskim Domu Kultury,
Wizyta w Akademii Pana Kleksa w Wolsztyńskim Domu Kultury,
Problem Owieczki Dorotki oraz konkurs, w którym nagrodami są koszulki URWIS TV.
Wow!
No to co? Zaczynamy!
Zaczynamy!
Hej Urwisy, to nie koniec bali. Jesteśmy tym razem w przedszkolu numer 1. Tutaj naprawdę są super kostiumy. Księżniczki, jest Batman i oczywiście Supermeni są. <laughs> Zobaczcie, pobawię się razem z nimi. Powiedz mi, za kogo jesteś przebrana?
Za pastereczkę.
O, ale z jakiej to bajki jest?
Nie pamiętam w ogóle.
No cóż. O, właśnie, a to jest szkoła w Świętnie. Tutaj to potrafią się bawić.
W niedzielę 12 lutego w Wolsztyńskim Domu Kultury odbył się koncert z okazji walentynek, podczas którego zaprezentowały się dzieci i młodzież uczęszczające na zajęcia wokalne, taneczne, teatralne i kabaretowe.
A jakże, Julio, to ja twój Romeo stęskniony zalisz chrzty.
No hej! Bo jak chcesz, to weź mnie żabyś w siną dal, czy jakąkolwiek w ogóle, ale weź. Emilio, jak spędzasz ferie?
Chodzę na zajęcia do Wolsztyńskiego Domu Kultury i bawię się z koleżankami.
Właśnie, Wolsztyński Dom Kultury przygotował na ferie bogatą ofertę zajęć dla dzieci. W tym odcinku Lisek odwiedzi Akademię Pana Kleksa, gdzie zdobędzie kilka piegów. A dlaczego? Przekonajcie się sami.
Czy ja mogę też dostać?
Oczywiście.
O,
Proszę, Lisek.
dziękuję. Kaczka. Mm. Lubię kaczki. Czy ktoś lubi kaczki?
Lisek się coś pyta.
Kto lubi kaczki? Jeszcze nie próbowałem. <laughs>
O 5 rano. Wstajecie tak wcześnie?
Hej, Urwisy!
Wstajecie o 5 rano?
Jestem na zajęciach w Wolsztyńskim Domu Kultury.
O 4 rano, ojeju!
Dzisiaj jest Akademia Pana Kleksa.
O 8.
A jeszcze wcześniej były magnesy, były tańce i to jeszcze nie koniec, bo przecież ferie są 2 tygodnie.
A co ty tak wcześnie wstajesz o tej 4? Nie chce ci się spać.
Dzisiaj Akademia Pana Kleksa i malujemy, tańczymy i się bawimy.
A po 4 dopiero idzie spać, to jest najlepsze. Dobrze, to ja czytam dalej.
Zobaczcie sami.
Kiedy
Co będziemy robić, pani Mirko?
Dobrze, już wam tłumaczę. Jak widzicie, te kółeczka mają każdy inny kolor. Jakie widzicie kolory? Żółty, tak, czerwony, niebieski i różowy.
Niebieski!
Dobrze. Wszyscy wychodzą z kółeczek. I uwaga, jak powiem, pan Kleks, wszyscy muszą się zmieścić w niebieskich kółeczkach. Wszyscy wchodzą w niebieskie kółeczka. Jak powiem, Adaś, to wchodzimy w kółeczko żółte. Wszyscy muszą się zmieścić w żółte kółeczko.
Ja też, ja też, ja też!
Super. Jeszcze Lisek.
A!
Dalej Zosia.
Jestem!
Tutaj wskakuj. Zosiu, wskakuj czerwone kółeczko. Hop. Pięknie. Dobrze.
Udało się!
Pan Kleks.
Do niebieskiego, do niebieskiego!
Pan Kleks, kółeczko jakie?
Jestem!
Niebieskie. Dobrze.
Myszko, przyznaj się, ile zjadłaś pączków w tłusty czwartek?
Niech pomyślę. 5, jeszcze 4, jednego u dziadka Leona.
A dlaczego zjadłaś tylko jednego u dziadka Leona?
No właśnie.
No, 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 no. Jak mówi staropolskie przysłowie, powiedział Bartek, że dziś jest tłusty czwartek, a Bartkowa uwierzyła, dobrych pączków nasmażyła. <laughs> Pączusie pachnące, że Dorotka to chyba wszystkie zje ze smakiem.
O jejku, jejku!
O, cóż się dzieje, Dorotko?
Już nie wytrzymam!
O, co jest, co cię boli?
O, już nie mogę!
Ale o czym ty mówisz, Dorotko?
Schowaj to! To jest zło!
Ale co zło? O co chodzi?
O tych pączkach mówię! Zjadłam jednego i teraz brzuszek mnie boli!
Czy oby tylko jednego?
No może dwa?
Dorotko!
Dobra, zjadłam 9 pączków!
9 pączków? O jejku, jejku, i jeszcze chodzisz?
No ledwo!
To ja w takim razie chowam te smakołyki, żeby bardziej ciebie nie zemdliło, choć przyznam, że zapach kuszące są.
Ale czekaj, czekaj, dziadku! Chcesz je zostawić takie samiutkie?
No tak. No tak.
No nie wiem.
Co nie wiesz?
A jak mi smutno tak będzie? Albo jak myszka przyjdzie, to co wtedy?
A co ma być? Przecież i tak jesteś najedzona i brzuszek cię boli.
Ale wiesz, dziadku, chyba już przestał mnie boleć i znajdzie się troszkę miejsca na jeszcze jednego pączusia. A może i dwa?
Dorotko, ale będziesz później płakać, że... A co tam? Ja też zaszaleję.
Przechodzimy do konkursu. Pytanie konkursowe poda Wam Myszka.
Uwaga, podaję pytanie. Ile pączków zjadła Dorotka, zanim przyszła do dziadka Leona? Wypełniając formularz konkursowy, oprócz poprawnej odpowiedzi należy podać swój wzrost.
Nagrodami w konkursie są koszulki URWIS TV. A, właśnie! Nie zapomnijcie o warsztatach reporterskich telewizji Urwis, które odbędą się w środę 22 lutego o godzinie 10 w Wolsztyńskim Domu Kultury.
Warsztaty przeznaczone są dla dzieci od 10 do 13 lat. Do zobaczenia! Pa, pa!